Dostojny stary porcie, rzeko Merci, żegnaj nam. Wyruszamy już w rejs do Kalifornii, jak tam będzie, odpowiem wam. A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wyruszamy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię. Załapałem się na herbaciany kliper, dobry statek, choć sławę ma złą. A że kapitanem jest tam stary Burgess, pływający piekłem, więc go zwą. A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wyruszamy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię. Z kapitanem tym płynę już nie jeden raz, znamy się od wielu, wielu lat. Jeśliś dobrym żeglarzem radę sobie dasz, jeśli nie, toś cholernie wpadł. A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wyruszamy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię. Żegnaj nam, dostojny stary porcie, rzeko Merci, żegnaj nam. Wyruszamy już w rejs do Kalifornii, gdy wrócimy, opowiem wam. A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wyruszamy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię. I wszyscy śpiewamy, a więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wyruszamy w długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętaj zawsze będę cię. Dziękuję bardzo, no i żegnam się, kochani, z wami z balladą jazzową Parkera pod tytułem We'll Meet Again. Znów się spotkamy. Oczywiście najchętniej w ten piątek o godzinie 20.